Witam wszystkich serdecznie, moi drodzy, dziś przed Wami ciekawa pozycja, która była grana przeze mnie na jednym z turniejów. No, tak jak już pewnie zdążyliście zauważyć, tutaj brak białego hetmana jest zrekompensowany przez te dwie dobrze usytuowane wieże na linii E oraz linii D. No oprócz tego, co jeszcze tutaj przykuwa naszą uwagę na pierwszy rzut oka, no to z pewnością są to te dwa tutaj usytuowane gońce na tych długich przekątnych. No w tej chwili pojawia się pytanie, czy białe będą w stanie wykorzystać ten cały potencjał tej swojej przewagi, delikatnej przewagi pozycyjnej. W dużej mierze z pewnością e, zależy to od tego, jak będą grały czarne. No ale nie zapominajmy, że w tej chwili białe są na posunięciu, białe mają prawo do wykonania ruchu. I teraz takie pytanie do Was, moi drodzy. Czy białe powinny pokusić się tutaj o zdjęcie, o wyeliminowanie tego gońca z pola E siedem swoją wieżą? Czy może też powinny ułożyć jakiś inny plan ataku, przegrupować się jakoś, żeby wykorzystać ten swój potencjał swoich dobrze umiejscowionych figur? Opcji e, zapewne jest e, wiele, aczkolwiek białe w trakcie rozgrywki pokusiły się jednak o wyeliminowanie tutaj tego gońca na polu E siedem i zabiły go. W tym momencie myślały może, że tworzą też możliwość później tutaj ataku na tego słabego piona na polu A siedem, no ale chyba nie przewidziały ruchu hetmanem na pole C dwa z atakiem na tą wiszącą tutaj wieżę. No i w tej chwili pionek na A siedem no nie może być odbity tutaj przez tą wieżę, no bo tutaj najzwyczajniej w świecie białe tracą figurę i to jeszcze jak ważną figurę, która, której strata prowadziłaby do natychmiastowej klęski. No, szybko zorientował się tutaj przeciwnik grający białymi, że nie będzie w stanie obronić zarówno tutaj tej wieży na polu D jeden, jak i tego gońca na polu B dwa i w tej chwili uznał, że jednak lepiej będzie zachować te wieże, te dwie wieże tutaj mu się z pewnością bardziej przydadzą niż para gońców i zagrał ruch wieża E jeden. W tej chwili wieże tutaj już pracują na tej linii E, no ale goniec jest jak najbardziej do zabicia dla czarnego hetmana, no i taki ruch też zagrałem. No i w tym momencie mój przeciwnik zdał sobie sprawę, aha, przecież mogę bezkarnie zabić tutaj pionka na polu A siedem, no i też to uczynił. Wziął sobie tutaj bezkarnie pionka na polu A siedem, jednocześnie broniąc tego swojego tutaj na A dwa, który był podbiciem mojego hetmana. No, tak mu się wydawało, w założeniu dobrze myślał, w założeniu dobrze to przeliczył, jednak w tym momencie ja już praktycznie e, jestem w stanie odbić tutaj tego pionka z pola A dwa e, manewrem taki, jaki właśnie zagrałem podczas partii, grając hetmanem, wykorzystując mobilność, wykorzystując prawie nieograniczone możliwości tego hetmana, grając na pole F dwa. No i jak tutaj pewnie większość z Was zdążyła już zauważyć, pod atakiem są obie wieże, zarówno ta z E jeden, jak i ta z A siedem. No i tutaj trzeba się ratować, trzeba znowu zdwajać te wieże, żeby były nietykalne dla tego hetmana, więc szybciutko wieża wraca na pole E siedem, żeby bronić tą z E jeden. Tutaj już yy, wszystko się trzyma, no ale tak jak już wspomniałem, pionek z A dwa natychmiastowo leci, już tutaj jest mój, już tutaj jest zabity. No to teraz zwróćmy uwagę na materiał u obu stron. No w tej chwili, jak widzimy, białe dysponują trzema figurami, czarne tylko dwoma, jednak ten hetman tutaj jest bardzo aktywny, ten hetman tutaj zajmuje strategicznie ciekawe pozycje, strategicznie bardzo dobre pozycje, będzie mógł tworzyć wiele gróźb. No, zobaczymy, co się stało dalej w tej partii, jak partia dalej się potoczyła. Przeciwnik tutaj w tej chwili grający białymi szybciutko zreflektował się i doszedł do wniosku, że pion na B trzy jest podbiciem hetmana, więc należałoby go szybko i skutecznie obronić. No i tak też zagrał wieża A trzy. Tutaj wszystko na razie się trzyma w obozie białych. Te dwie wieże tutaj współpracują. Ten goniec tak jakby troszeczkę jest poza grą, aczkolwiek tutaj ma już pewnie jakieś plany na rozwinięcie tego gońca, na wykorzystanie jego potencjału przeciwnik grający białymi. No ja w tym momencie zdecydowałem się jednak zająć bezpieczeństwem tego króla, no bo później po wszelkich manewrach tą wieżą, wszelkich odejściach tą wieżą, no tutaj powstaje groźba, groźba mata ostatniego rzędu, więc postanowiłem, że jednak jest najwyższy czas, żeby jakąś lukę, jakąś wolną przestrzeń dla tego mojego króla tutaj w razie W zostawić. No w tej chwili jestem już spokojny, jeśli chodzi o wszelkie kłopoty tutaj ze słabością ostatniego rzędu. No, ale teraz jest ruch białych, no i przeciwnik grający białymi decyduje się grać aktywnie, włączyć tego swojego gońca do gry, no i zajmuje pole F jeden z atakiem na pionka, który jest na polu B pięć. Czy pionek może zostać obroniony? Ewentualne obrony typu wieża B osiem wydają się być troszeczkę pasywne, no wieża mająca taką wartość, mająca tak wysoki potencjał nie powinna być tutaj zobligowana do bronienia jednego pionka, więc postanowiłem, że jednak nie będę bronił tego pionka w sposób yy, zagrania wieżą na B osiem, tylko po prostu go przepchnę i w tej chwili będzie on już tak jakby nietykalny tutaj dla gońca białopolowego mojego przeciwnika.
Przeciwnik w tym momencie uznał, że niegłupim ruchem byłoby zagranie jeszcze raz tym gońcem na pole C cztery. W tym momencie już tak jakby na stałe, już tak jakby dozgonnie pionek na polu B trzy jest nietykalny, jest jakby poza zasięgiem dla mojego tutaj bardzo aktywnego, niebezpiecznego hetmana. Natomiast ja widzę grę z własnej perspektywy, jako czarne, więc zauważyłem, że tutaj mógłbym w tej chwili jakąś groźbę stworzyć, jakoś zagrać aktywnie, z inicjatywą, wymuszając tutaj jakiś obronny ruch dla, dla obozu grającego białymi. No i pokusiłem się o ruch hetmanem na pole F dwa. No, nie jest to jakaś bezpośrednia groźba, nie jest to jakiś kruszący, bezpośredni atak, aczkolwiek jest możliwość tego hetmana jakoś tutaj umiejscowić z dalszym planem gry, ewentualnym planem gry wieża A osiem, później przerzuceniem tej wieży na pole A dwa i tutaj tworzenie jakichś już wtedy konkretniejszych, jakichś bardziej niebezpiecznych gróźb w tym, w tym rejonie. No i w tym momencie zostałem troszeczkę zaskoczony, nawet delikatnie zszokowany ruchem, który zagrał mój przeciwnik, ruchem G cztery. Moi drodzy, ruch G cztery nie należy chyba tutaj do najmocniejszych ruchów, jeśli chodzi o możliwości białych. Troszeczkę tutaj osłabił swoją mm, twierdzę mój przeciwnik. No, ale, przepraszam bardzo, ale ja wykorzystałem ten moment jako takie mm, ekstra tempo, tak jakby przeciwnik podarował mi w prezencie dodatkowy ruch, ekstra ruch, nie wywierając tutaj żadnej presji. No i ja skorzystałem na tym, grając e, wieża A osiem. Tutaj z planem przerzucenia tej wieży na pole A dwa i tutaj już jakimś szybkim atakiem, szybkim atakiem matowym e, wykończenie tej partii w pięknym stylu. No ale mój przeciwnik uznał, halo, halo, nie ma takiej możliwości, żebym ja pozwolił tutaj w tej chwili wedrzeć się w wieży tutaj na drugi rząd i natychmiastowo uniemożliwił mi to ruchem wieża E osiem, dając szacha. No w tej chwili tutaj wieża jest zobligowana tą wieżę zbić. Tutaj wieża bije na E osiem, jest szach, jedno pole do odejścia, odchodzę królem, mój król w tej chwili na G siedem jest całkiem bezpieczny, nic mu nie grozi. No i w tym momencie kluczowy moment partii, białe, mając tylko minutę na zegarze, postanowiły stworzyć natychmiastową groźbę, grając wieża E siedem. No w tym momencie nacisk gońca i wieży na pole F siedem jest bardzo mocny, bardzo wysoki. No jednak okazuje się, że zagranie tą wieżą było kardynalnym błędem, no bo jak widzimy, Wisi tutaj pionek, który jak najbardziej w tej chwili będzie do wzięcia przez czarnego hetmana. Czarny hetman z impetem wskakuje na pole F trzy, dając szacha białemu królowi. Biały król zmuszony jest do odejścia, tylko jedno wolne pole, pole G jeden, no ale tutaj kolejny pion, kolejny szach i to nie koniec tarapatów. Biały król jest w opałach, decyduje się wrócić na pole H jeden w nadziei, że może jakiś tutaj remis, jakiś tutaj wieczny szach będzie wymuszony, no ale niestety nic podobnego. Czarne wcale nie mają zamiaru odpuścić, mają zamiar nękać go biednego króla biały, który utknął gdzieś tam w rogu, który utknął gdzieś tam w swoim obozie, bez obrony, bez swoich figur, bez swoich pionków, zdany tylko i wyłącznie na siebie. No i w tej chwili czarne, aby tutaj wykonać egzekucję, nie mając litości w sercu, grają szach na polu D jeden. Król odchodzi, e, tak jak troszeczkę rozpaczliwie na pole G dwa w nadziei, że jednak ten remis mu się należy, że jednak ten remis tutaj uda mu się wymusić, wywalczyć, no ale nic podobnego. Mamy kolejny ofensywny ruch ze strony czarnych. Znowu jest szach, znowu król jest zmuszony do jakichś e, defensywnych, podjęcia jakichś defensywnych kroków, do jakichś defensywnych decyzji. No i w tej chwili wraca na pole H jeden, G dwa, H jeden. To są pola, na których król cały czas em, gdzieś tam próbuje wywalczyć ten remis. No ale jednak e, ruch C jeden, szach. Tutaj jest szach, hetman szachuje króla, król znowu odchodzi na pole G dwa, no i tu już jest w tej chwili koniec gry, bo hetman zajmujący pole G pięć szachuje króla, zarówno atakując wieżę na polu E siedem, tak zwane widły. No i y, tym ruchem kończy agonię ten y, nierówny bój, ten nierówny mecz y, tutaj z białymi. Kończy go w pięknym stylu. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.